Cześć, mam na imię Asia. Dzisiaj chciałabym przedstawić Tobie kolejne podsumowanie książki, tym razem The Proper Care and Feeding of Husbands. Jest to książka, która przyda się w kwestii wychowania dzieci, ponieważ pokazuje żonom, jak dbać o mężów. I dlaczego jest to ważne? Ponieważ to tworzy atmosferę, w której dzieci dorastają. Jak trafiłam na książkę? Jest to książka, którą poleciła Jordan Page na swoim kanale na Instagramie i wiele razy o niej już wspominała. Również moja siostra podesłała mi link pewnej znanej youtuberki, która również poleciła tą książkę. Stwierdziłam, skoro one dwie to polecają, muszę w końcu po nią sięgnąć. I bardzo się cieszę. Autorką jest Laura Schlessinger, jest terapeutą małżeńskim, rodzinnym, napisała albo była współautorką 20 książek, miała swoje rubryki w różnych gazetach, prowadziła audycje radiowe i otrzymała wiele nagród. A teraz do celu. Autorka pisze: jeżeli mogłabym tą książką zmienić życie choćby jednej rodziny, to warto było ją napisać. Miłość to nie uczucie. Jeżeli traktujesz to jako uczucie, teraz jesteś szczęśliwa, za chwilę nie. To zaczynasz szukać tego szczęścia gdzieś indziej, a nie tędy droga. Miłość to zaangażowanie, nastawienie, to, uwaga, czasownik. Miłość to czasownik. Przejdźmy dalej. Autorka odpowiada na ważne pytanie, czego kobiety chcą? Odpowiedzią na to jest anegdotka. W pewnym mieście otworzono nowe centrum handlowe, które nazywało się Tu kupisz idealnego męża. Kandydaci byli podzieleni na piętra w zależności od umiejętności. No i była tylko jedna zasada. Jeżeli otwierasz któreś drzwi, nie możesz już wrócić niżej. No i na pierwszym piętrze byli mężowie, którzy dobrze pracują, którzy kochają swoje dzieci. Mówisz sobie, wow, super, ciekawe co będzie dalej. Na drugim piętrze byli mężowie, którzy mają właśnie dobrą pracę, kochają dzieci, ale też dobrze wyglądają. Wow! Co będzie w takim razie na trzecim piętrze? Na trzecim piętrze byli mężowie, którzy mają dobrą pracę, kochają dzieci, dobrze wyglądają i jeszcze, uwaga, pomagają w domu. No niesamowite. No to idziesz na czwarte piętro, a tam dobrze pracują, kochają dzieci, dobrze wyglądają, pomagają w domu i są dobrzy w łóżku. Wow! No to idziemy zobaczyć, co jest na piątym. A na piątym, jak się otworzyło drzwi, była tylko kartka. To tylko dowód na to, że wam nie da rady dogodzić. Więc jakie są te kobiety? Kobiety mają swoją tajną, okropną broń. Złość rozczarowania. Jest różnica pomiędzy posiadaniem ciężkiego dnia czy tygodnia w pracy, a regularnym pozwalaniem, aby coś zabierało nasz czas.
Kobiety są często milsze dla kuriera niż dla męża. To jest okrutne never to be happy. Ciągle być smutną, rozżaloną i rozczarowaną. Często kobiety robią wyrzuty, że zajmą się domem, dziećmi i jeszcze oczekują docenienia. A czy kobieta docenia męża? Mężczyzna używany jest często jako koleżanka albo jako sznurki. To ich dosłownie turn off, wyłącza. Nie rozmawiaj z nim jak matka. Pamiętaj, że kobieta nigdy nie będzie more, jeżeli traktuje męża less. Czyli można by to przetłumaczyć, że kobieta nigdy nie będzie znaczyła więcej, nie będzie czuła się lepiej, jeżeli będzie poniżała swojego męża. Opresor w związkach to głównie kobieta. Czy to jest góra, na której chcesz zginąć? Kobiety nie wybaczają dobrze, nigdy nie zapominają i out of blue, czyli tak znikąd, potrafią się obrazić. I jest taka historia o dwóch wilkach, które walczą. Który z nich wygra? Zapytałabyś może? No ten, którego będziesz karmić. Więc kobieto, co w sobie karmisz? Jeżeli chodzi o kwestie intymne, w książce było bardzo ciekawe pytanie. Czy masz odwagę zapytać męża, czy po seksie czuje ulgę fizyczną, czy czuje, że do ciebie się zbliżył? Dla męża jest to budowanie więzi z tobą i z rodziną. Pomimo tego, że nie chce ci się, to bądź dostępna dla męża, bo go kochasz. Zmuszanie kogoś do czegoś to tak naprawdę koniec. Brak wybaczenia to broń. Jest niemiła z kilku powodów. Celowo ma zaboleć jako odpłacenie za realne albo wyimaginowane rany. Może być też stosowana jako narzędzie, aby przejąć kontrolę. Brak wybaczenia może też być używany, aby odwrócić sytuację, aby to kobieta została ofiarą, kiedy nie chce brać odpowiedzialności za coś, co ona zrobiła źle. Najważniejszą rzeczą do wybaczenia jest to, że mężczyzna jest mężczyzną. Pierwsza rzecz w małżeństwie to zrozumieć różnicę pomiędzy kobietą a mężczyzną. Chcemy, aby był męski, silny i aby był kobietą, aby pogadać jak z koleżanką. Chcemy, aby był dostępny emocjonalnie dla nas. Kobiety zachowują się tak, jakby mówiły, nie będzie innych pierwszych emocji oprócz moich. I przez to z jednej strony kobieta chce być szczęśliwą mężatką, a jednocześnie złapała się w pułapkę niezadowolenia zamiast let it go and move on, czyli zamiast po prostu odpuszczenia i pójścia do przodu. Kiedyś jeden mężczyzna powiedział wprost: nie wiem, co ci jest, nie wiem, co zrobić, nic ciebie nie boli, a ból fizyczny to jedyny, który mężczyzna potrafi zrozumieć.
Kobiety dużo więcej walczą z tą męską naturą niż mężczyźni z kobiecą. W książce pojawia się często pytanie, jakie zwierzę przyprowadzasz do domu? Jeśli nie masz socjopaty albo narcyza, to każda z nas otrzymała Basic Male Package, czyli podstawową wersję mężczyzny. Istoty nieposłusznej, która ma proste pragnienia, aby być bohaterem dla swojej żony, wspaniałym kochankiem, obrońcą i dostarczycielem, aby być szanowanym, podziwianym, docenianym. Mężczyzna żyje, aby uszczęśliwiać swoją kobietę. Traktuj go jak dar od Boga, którym jest. Mężczyzna potrzebuje miłości, wsparcia, pewności siebie, a taki prosty gest przytulenia po powrocie z pracy jest widocznym, głośnym i przejrzystym komunikatem: jesteś kochany, chciany, doceniony, bezpieczny i akceptowany. Mów, co chcesz. Nie prowadź gierek, które powodują, że jesteście tylko oboje sfrustrowani. Oni nie czytają w myślach, nie oceniają każdego kroku i nie odpowiadają na każdą potrzebę. Ale to nie znaczy, że nie kochają, tylko że są facetem. Na przykład, jak mówić wprost? No bardzo prosto. Zamiast mówić, zauważyłeś jakąś różnicę? Po wizycie u fryzjera lepiej zapytać wprost. Byłam u fryzjera. Podoba ci się? Albo chcę iść dzisiaj do kina. Zamiast, co byś chciał robić, kochanie, wieczorem? Jeśli coś jest do zrobienia, mężczyzna to zrobi. Jeśli coś jest do powiedzenia, to to mówi. Jeśli chcesz o czymś porozmawiać z mężczyzną, zacznij od tematu, nie zaczynaj od kierunku na niego. Mów krótkie prośby, nie zapomnij wtedy. Przestań komplikować wewnętrznym dialogiem. Dostaniesz dużo miłości, jeśli skupisz się na dawaniu bardziej niż na otrzymywaniu. Mężczyzna jest pod wrażeniem szczerości, a nie manipulacji, płaczu, emocjonalnego odcięcia czy krzyku. Pewna kobieta, w której małżeństwie było już naprawdę źle, nie postąpiła tak, jak sugerowałyby współczesne czasopisma czy porady internetowe i nie znalazła czasu dla siebie, nie poszła dbać o siebie, o kosmetyczki, nie poszła na herbatę z koleżankami, tylko postanowiła ten czas zainwestować w relację z mężem. Zaczęła o niego dużo bardziej dbać, zaczęła zwracać uwagę na to, jak on się czuje. Karm go, troszcz się o niego, szanuj i kochaj, jakby nigdy cię nie zranił. I pozwól mu się odwdzięczyć. Uratowała w ten sposób małżeństwo.
Proś w czuły, kochany sposób, a dostaniesz co chcesz. Mężczyźni lubią rozwiązywać trudne problemy dla tych, których kochają. Jeżeli jest dużo nagrody, docenienia, wdzięczności, zachwytu, zrobią wszystko dla źródła nagrody, zupełnie jak lojalny pies. Pamiętaj, aby być dziewczynce. Jak dbają o siebie dziewczyny? Make-up, wałki, szlafroczki. Są, ale przed przyjściem mężczyzny. Wyglądaj i zachowuj się słodko. Najważniejszą rzeczą, która żona może dać mężowi, to herself. I tutaj znowu jest angielska gra słów, czyli najpierw zatroszczyć się o self, a potem będzie love. Bycie romantycznym dla mężczyzny oznacza to, jak ona sprawia, że on się czuje. Wystarczy to, w jaki sposób ona sprawia, że on się czuje. Szanuj swojego męża. Wychodzisz za mężczyznę. Traktuj go tak zawsze. Nie żądaj, aby coś zrobił, poproś. Daj opcję do wyboru i pozwól mu wybrać i szanuj ten wybór. Nie spieraj się z nim przed dziećmi. Nie odnoś się źle do jego rodziny. Nie zawstydzaj go przed nikim. To daje tak duże poczucie męskości, że mąż może skupić się na dawaniu przyjemności, bo nie musi nikomu nic udowadniać. Dzieci i mężowie są bardzo zależni od akceptacji i wdzięczności ze strony mamy. Odpowiedzialnością każdego z małżonków jest dbać, aby odświeżać siebie, zadbać o siebie, ładować swoje akumulatory w potrzebny dla nas sposób. A druga strona ma obowiązek szanować tą indywidualność. Mam nadzieję, że to podsumowanie książki pomoże Tobie lepiej wykorzystać potencjał Twojego małżeństwa. Zachęcam Ciebie do tego, żeby ten czas też teraz kwarantanny, który musimy siedzieć w domu, wykorzystać na zainwestowanie w swój związek. Podsumowując tą całą książkę, chciałabym Was zostawić z tym stwierdzeniem, że bycie romantycznym dla mężczyzny oznacza to, jak ona sprawia, że on się czuje. I że miłość to czasownik. Przypomnę Wam również, że w opisie filmiku znajduje się podsumowanie, takie, które możecie wydrukować, zajmuje jedną stronę A4 i powiesić sobie gdzieś przed oczami, albo przynajmniej zaglądać sobie od czasu do czasu, tak żeby te informacje mogły przydać się tak regularnie. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!